Witam serdecznie drogich widzów. Teraz można na pewno lepiej słychać. Słuchajcie, jest mała awaria systemowa. Ten oto telefonik, co tu widzicie, o. Problem jest w tym, że coś mi w nim szwankuje i muszę go naprawić, przez co nie mogłem przez y, ostatni y, czas nagrać dla was w ogóle recenzji tego, co chciałem, a były, byłyby już cztery odcinki od ostatniego, byłoby na pewno maska gazowa, na pewno byłaby recenzja apteczki i dwóch już rzeczy, o których na razie nie będę zdradzał, o co chodzi. Yy, ale problem jest z tym, że coś mi się tu stało z tym telefonem. No może dlatego, że już ma trzy lata. Muszę dzisiaj go yy, naprawić. Nie wiem, czy mi się uda, mam nadzieję. Niektórzy powiedzą, że mogłem GoPro nagrać, tylko że to GoPro to nagrywa w takiej jakości, że to jest trochę takie śmieszne i bym musiał jeszcze mikrofon do tego dokupić. Po prostu nie chce mi się hajsu wydawać. Yy, postaram naprawić się właśnie ten oto telefon i dzisiaj myślę, że jeśli się uda naprawić, to to na pewno jeszcze nagram jakąś recenzję, bo naprawdę jest sporo do nagrania i też parę informacji a propos, no bo wiecie, już, już niedługo jedenastego listopada, Święto Niepodległości, trzeba, trzeba się jakoś przygotować, że tak powiem. No i dobra, słuchajcie, G T A cztery pomyślałem, że ogramy. Jakaś giera musi być co jakiś czas na kanale, żeby nie było nudno. To jeszcze mikrofon tylko... O! Kur... Cholera. Nie wiem, żeby było dobrze słychać, bo ile razy tam zaczynałem, zawsze jakieś problemy były z, z tym mikrofonem. No, dałem niby sto czterdzieści złotych, no na razie jak działać, działa. Dobra, to ja go tutaj... Myślę, że teraz wszystko słychać. Jak tak, to jest świetnie. Ale zanim, to jeszcze go tutaj muszę uregulować. No wybaczcie, że to robię teraz, a nie kurde kiedy indziej. Trochę czasu też mam mało. O, dobra. Jest, teraz na pewno lepiej słychać. Słuchajcie, G T A cztery, jak mówiłem, musi być gra co jakiś czas na kanale, a na razie, no to jaką grę dla was mógłbym ograć? No Call of Duty ogram, myślę, że na święta. Myślę, że to G T A cztery, jak się będę regularnie nagrywał odcinki, to myślę, że nawet skończymy w listopad, no, no, pod koniec listopada albo na początku grudnia. Chcę się do początku grudnia wyrobić z tym G T A, żeby później e, mieć czas na e, między innymi aktywację tego serwera, o którym tak stale mówiłem. E, chcę, dla was robię serwer taki e, na C S, dla, na, do C S A jeden sześć. Wiem, może ktoś powie, dlaczego nie do Global Offensive. Do C S A jeden sześć jest bardzo fajny, jest już w etapie, że tak powiem, modyfikacji. Już w trzydziestu procentach jest zrobione, że tak powiem.
Powgrywałem teraz pluginy i jeszcze tam piosenki, teraz jeszcze muszę się zająć teksturami, żeby wiecie, troszeczkę tam le- lepiej to otoczenie wyglądało, mapki wgrać, piosenki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, dobra, słuchajcie, G T A cztery chyba każdy zna, ja jeśli nie zna, ja, ja nie grałem nigdy, może nie nigdy, grałem, bo mam G T A, może fabułę przeszedłem może pięć procent, sobie tylko grałem tak, żeby sobie pojeździć autami, ale nigdy nie grałem w coś takiego, żeby się skupić tylko na fabule. Tutaj po prostu sobie wgrałem kiedyś jeszcze tam mody jakieś sobie grałem, ale teraz przeinstalowałem, żeby była czysta giera i zaczynamy. Zaczynamy, moi drodzy, G T A cztery. Głównym bohaterem, chyba każdy zna, jest Niko Bellic, czyli serbski, że tak powiem, uchodźca, który uciekł, kiedy była wojna domowa w Serbii w latach dziewięćdziesiątych. Jego historię myślę na, na YouTubie możecie znaleźć. Ja już nie będę opowiadał, tylko chcę się skupić na gierce. No tylko, że teraz to ja bym musiał, muszę od nowa wszystko tutaj włączyć, bo aktualnie no to tutaj no troszeczkę już mam przejść, przejść, no ile tutaj przeszedłem, no, no mało, no sobie tak tylko po prostu grałem. Gdzie tu jest gra? Od nowa. Tak. Dobra. To zaczynamy. Pierwsza misja.
Daddy's back, you bitches! Daddy's back, you bitches!
Uuu.
Dave.
A, jest.
Come on.
Niko, what are you doing?
Dave is not coming.
Ah, ignore him. Come on, we got to get this thing ready before we dock. Let's go.
Jest i G T A cztery.
Here, pass me that. Oh yeah! There she is. Liberty City.
Yeah.
Oraz jest i Liberty City.
You ever been?
No.
Crazy place, Niko.
What you going to do?
I might come back on board, or I might try to make a go of it. Like they say, it is the land of opportunity.
Myślę, że sobie możemy omi-, ominąć to, bo tutaj no to, to jest wstęp, że tak powiem.
Drive us to our place on Mohawk. He's just up the road.
Dobra, mamy już gierę.
I'll let you know when we're there.
Może wyłączę tą stację radiową, bo nie mam zamiaru, żeby mi YouTube zablokował.
Если этот диск в машине, значит ты в порядке. Этот рэп для тех, кому по три десятка. Этот бит с ними, этот бит с ними.
Kurde.
Добавь
Why don't you show me round the city?
E, wszystko jest na maksymalnych ustawieniach.
Fucking terrorists! Terrorists! There's been a big scare and you can't cross the bridges.
Słuchajcie, może być taka sytuacja, że tam coś może ścinać, bo ta gra nie jest dobrze zoptymalizowana z systemem Windows, to nawet na YouTubie sobie możecie przeczytać.
Good.
Chodzi o to, że po prostu no za mało czasu poświęcono, żeby ją zoptymalizować na systemy Windows, iOS.
You without a visa, I would stay in Broker. Fucking stand whole bitch. Everyone like us does.
Dlatego, no to tam jakieś ścinki od czasu do czasu mogą być, ale gra i tak mi dobrze działa.
Niko, you ever had two women at once? Four big titties to be playing with?
No, są wymagania zalecane jakie są, no to tam bodajże chyba osiem gigabajtów fuck
Missus Sanda Io Rancho.
Немого да кажем, да, имам.
ramu oraz y, chyba karta graficzna dwa gigabajty, no to akurat mam sześć gigabajtów kart, y, pamięci karty graficznej, więc nie ma problemu, to wszystko działa, tylko mówię, może być, że tam coś się zetnie, bo gra się musi nie jest zoptymalizowana dobrze i dlatego.
Cousin, we are passing the cab office, Niko. This is the business that will take us to the top of the pile. It's been too long. You should have come out earlier. Think of all the girls you've been missing out on.
Ale tak to płynnie wszystko działa.
Our country has women too.
Yes, but only locals.
Oczywiście proszę nie myśleć, że się zetnie tak, że no będziemy mieli klops.
Here we have whites, black, the Puerto Ricans and the Asians, Europeans on vacation.
Jak się zetnie, to troszeczkę, więc spokojnie.
This is the mansion?
<laughs> Just a temporary place. The mansion is coming, cousin.
Dobra.
That...
I teraz tak, mamy nasze mieszkanie.
Come in, come in.
Że tak powiem.
Make yourself at home. What's mine is yours. Got him! <laughs> Little bastard. If he paid some rent, I wouldn't care. Oh, shit. Oh, that's not nice. Ah, cousin, it's so good to see you. Yeah. Ah, oh, oh, shit. Well, I need to change anyway.
Niko już widzę się załamał po tym, w jakich warunkach będzie mu przystało mieszkać.
So,
No i dobra, mamy dwadzieścia pięć dolców na dzień dobry. Tu mamy już dom. Dobra. Można oczywiście zapisać grę i tak dalej. Yy, tylko tak, broni nie mamy żadnej. Myślę, że drugi odcinek poświęcimy, żeby trochę sobie poszukać tych broni po Liberty City. Liberty City to jest między innymi miasto z G T A trzy. Dobra. Go see Roman, okej. Okay. Ja może sobie zapiszę, bo już... Dobra. Yy, aha, dobra, dobra, dobra. Dobra, tu zapiszemy. No i jest. Dobra, jest zapisana gra, więc możemy ruszać. No na razie nie ścina, ale no mówię, no to jest do czasu. Idziemy do Romana, bo tam wiecie, no. Takie mamy polecenie. Dobra. Okej. Na razie, no mówię, jest wszystko ok, no tutaj nam pokazuje, że sobie można zjeść i tak dalej, no.
Put this dog in your mouth.
Dobra, no i patrzcie, no płynność jest, jak tak zrobię. Yy, chwileczkę, jeszcze tylko zobaczę, bo tu wiecie, O B S nie zawsze mi chce działać jak chcę. Yy, dobra, dźwięk widzę, wszystko ładnie przechwytuje, więc zaczynamy. Więc zaczynamy. Teraz do Romana się trzeba udać. No, no właśnie, to była lekka ścinka i sami widzieliście. Yy, no, yy, to jest tak, bo ponieważ, no, powiem w skrócie, gra była początkowo, z-, zamysł był taki, aby wydać, ajajaj, aby wydać ją tylko na Xbox trzysta sześćdziesiąt i PlayStation trzy. Ale pomyślano jeszcze przed premierą, że no powinno być na komputery, no i tak się wzięto w garści i zrobiono, ajajaj, o tu jeszcze policja jedzie, świetnie. Tak po, po, pomyślano, no i zrobiono na komputery wersję, tylko że no oni poświęcili bodajże chyba miesiąc czy tam dwa, żeby szybko pozmieniać tam różne w-, wartościowość gry, w sen-, w sensie w takim, żeby wiecie, można, można było ją na kompy, y, żeby na kompie mogły działać. No i tak zrobiono, że no n-, nie zrobiono jej tak, jak powinna być, bo tam są pe-, pewne niedokończenia. Ale no, kto ma si-, mocniejszy komputer, ja mam akurat no mocny, no więc wytrzymuje spokojnie.
Come on, big guy, either do some work or get out of here. We don't need jokers.
Więc jest dobrze.
Screw you! Baby, when I look into your eyes, it means something. I see little Romans, I see little Mallorys, I see stars, I see angels. In my homeland, we have a saying.
Bo nawet, y, w d-, kiedy to, bodajże w dwa tysiące chyba dziewiątym czy tam ósmym gra już, nie, to chyba dziewiąty był, można było ją kupić na komputery.
Jesus, Roman, you fucking idiota.
Tam były wymagania, że tam minimalne cztery gigabajty ramu i tak dalej, i tak dalej, że niby zadziała, no ale ja to widziałem, co mojego kuzyna było w tamtym czasie.
<laughs> Mallory, this is my cousin I tell you about, Niko.
Ja nie pamiętam dokładnie, co, co to tam wtedy wyskoczyło, ale pamiętam, że muliło mu,
Niko, this is Mallory, the beautiful girl I tell you about. See, not everything I tell you is bullshit.
I bet most of it was.
mimo że były minimalne, no ale no wiecie, to były wtedy komputery bardzo słabe w tamtych
I hope you're less full of shit than your cousin over here.
<laughs> This is the woman that I'm going to marry.
czasach, monitory kineskopowe, jakie tutaj mamy, więc co się dziwić.
Whatever you say.
I thought you were going to marry me, baby.
No teraz to mamy co innego.
Vlad.
Hey, Vlad, great. <laughs> You're fucking crazy, man. <laughs>
You should lose few pounds.
Więc sami widzicie.
Otherwise, this beautiful lady is going to leave you.
I know, I'm a fat prick.
Ale nie jest tutaj akurat źle.
What can I do?
Pay you debt.
Yeah.
Myślałem, że będzie to ścinać, tam mulić, ale jednak nie.
I, I will do, man. We spoke of this.
No, we didn't speak.
Gra działa dobrze, bo mówię, no musi być silny komputer, no.
Niko, you're driving us to a hardware store on Newland Street.
Nawet na po takim dobrym laptopie gamingowym, może nawet najtań-, może nie najtańszym, ale takim średniej półki cenowej, tam na przykład za trzy i pół koła, to myślę, że ta gra powinna wam działać. Lecz teraz y, możecie sobie ją kupić na Xboxa trzysta, y, Xboxa Series X, albo jak ktoś
Doing some home improvements, Roman. You're going to build this mansion you tell me about?
<laughs> Oh, funny guy.
ma y, Xbox One.
We're going to get money. In America, you need money to do anything.
No na Xboxie Series X teraz to, to będzie bardzo fajnie działać, bo jak mówię, gra jest, była stworzona z myślą o Xbox.
You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town. Nightclubs, women, titties!
No i o PlayStation też.
You can play, Right? Ti si dobar u ovoj igri?
Dobra, to jedziemy.
I am the best.
Ajajaj.
I kick all the asses that play me.
Tu jest troszeczkę inny system sterowania i to właśnie mi się podoba, bo zobaczcie,
They call me the janitor.
Because you can't pay your debts and they make you mop the floor?
auto nam nie skręca tak mocno, jak to jest na przykład w poprzedni-, w innych częściach G T A, tylko no,
Neverovatno.
Honey, no, I'm the janitor because I always clean up.
patrzcie, ono tak skręca jak w prawdziwym świecie, że no nie ma tak, że lekko naciśniemy i od razu nam y, auto może
I always win. Get it?
Чистач наравно.
zaraz zadachować i drifta zrobić.
I seriously hope your cards are better than your nicknames.
Tutaj jest no to tak bardziej realistycznie zrobione.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these Albanian scumbags.
Dobra, jesteśmy.
Niko, wait for me here while I go inside to clean up.
Tylko kurde, no, mogłem jeszcze wgrać polski dubbing, no ale już trudno się mówi. No i co teraz? Dejko, aha, dobra, dobra. Get back. Wracaj do Romana. Co jest? Aha, dobra. Coś się, coś się zacięło przez chwilę. Aha, mam się rozejrzeć i co? Jeszcze zobaczę, zobaczę jeszcze tylko, czy tu, nie wiem, tu wątpię, żeby był język polski, no ale no. Tylko sobie sprawdzę tak z ciekawości. No, chyba tutaj nie ma. No wszystko jest na maksa, dobra, no. Dobra. Trudno, no bez dubbingu na razie będziemy. No i co ja mam tutaj? No mam, wróć do Romana, no i co teraz? Co ja mam teraz zrobić? A, dobra.
It's so quiet out here, Roman. You winning? Molim te reci da.
Don't worry, I'm getting so many bullets it's like I'm an A K. Miss McCool.
Backspace, dobra. No i co? Dobra, czyli mam tutaj, o. Aha, mam tutaj patrzeć, obserwować chyba te uliczki, no to obserwujemy.
Here are the loan sharks, of course.
No i oho. Fon, dobra, fajnie. Yy, dobra. Phone book Roman, dobra. Pierwsza misja, więc wybaczcie, ja w to prawie rok temu grałem, więc nie wszystko pamiętam, co to było na początku.
Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of.
Shit, I'm down.
You better get out of there.
All right, all right, I'm coming. Shit, Niko, it's them. They must have been told I was here.
You cannot run from us forever, Mister Roman!
Oj, oj, oj.
Please Don't hurt the men after us, cousin. They hate me enough as it is.
Co ja mam ich ścigać, czy jak?
Get us back to the depot, quick!
Tak. Ojej, oj. A oni mnie będą ścigać, dobra, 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 dobra. No i mówię, trzeba się tutaj nauczyć jeździć, żeby nie za szybko, bo wtedy to, no mówię, no nie będzie tak, że sobie skręcimy.
All right, cousin, I lose them.
Musi, musimy już wyczuć to, no ja już to wyczułem na tej
Sandania Taco.
<laughs> Just like the old days, eh?
klawiaturze, bo sobie grałem wcześniej, yy, że tak powiem, robiąc rozwałki, między innymi tutaj,
In the old days, we were dodging bombs, not loan sharks.
Just drive. Leave the funny comments to me.
no wiecie, wiecie co to jest rozwałka chyba. Nieograniczona ilość amunicji i tak dalej, i tak dalej. Dobra, i teraz, ajej, no i widzicie, no. Może nie to, że mam opanowane, ale już no staram się jak najlepiej jeździć tutaj. Bo w chwili obecnej, no to muszę... Ojej, oj. Muszę się przyzwyczaić. Przez to, że za dużo się grało w G T A pięć San Andreas, to, to, to przyzwyczajenie naprawdę mija.
They're gone. Perfect.
No, ostrożnie, żeby tego gościa nie przejechać.
That is the last we have seen of those loan sharks.
No i też trzeba się nauczyć trochę tej mapy.
I hope. Do you think they saw me?
Of course they saw you.
Dobra.
I mean, you're a distinctive man, Roman.
Jest, jesteśmy.
We're here. Oh, you like your phone? Maybe one day you get a premium quality one like mine. Then you will have really made it.
No i co teraz?
I can only wish.
See you later, cousin.
I fajnie, trzydzieści dolców dostaliśmy. I co? Pójdę, może grę sobie zapiszemy. Bo wiecie, lepiej mieć zapisaną niż później jakaś nieprzyjemność będzie i wiecie, czym to grozi. Aj, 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 aj. No mówię, no za szybko nie mogę jechać, bo tak to, to no ciężko będzie. Nie wiem, chyba do tego Romana trzeba także zadzwonić tutaj. Ja jeszcze po tej, po tym odcinku, jak zanim go wyślę, to spróbuję jeszcze pobrać dubbing i go wgrać, jeśli znajdę jakiś sensowny. Bo najlepiej jak się znajdzie ten oryginalny, bo te, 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 te takie robione przez zwykłych ludzi to nie zawsze, no, nie chcą, nie zawsze współgrają tutaj z wersją gry, więc to jest problem. Więc będę się starał szukać takiego dubbingu w wersji, żeby tutaj pod wersję gier, gry pasowało. Okej. To teraz tak. Eee, Legendy Cousin Bellic. Tu na jednym będziemy może to sobie zapisywać, co? Zapisujmy. Okej.
No i gitara. Dobra. Eee, je, możemy... Aha, mamy wiadomość. To sprawdźmy sobie. Roman. Opcja. Zadzwońmy do niego, bo coś nam napisał, że jakiś ma problem.
Hey, Roman, I got your text.
Great, Niko. I've got my hands full at the moment with these charming moneylenders I know. Maybe you should come to the cab office and help me out?
I'll see you soon.
Dobra, jedziemy do niego. W takim razie. W ogóle auto nam się naprawiło, czy nie? Nie wiem. No ta auto nam się jakby trochę naprawiło. No może nie całkowicie, ale no nie ma tych, widzę, strzałów, jakie wcześniej miałem. Dobra, jedź, jedźmy do niego. Jakąś misję ma pewnie, ale tu widzę, coś się na mapie pojawiło, jakiś znacznik. Ale to chyba nie do tego. Fajnie, już policja tam widzę. Była. Dobra. No i jesteśmy.
Come on, Daddy, what's your problem?
I don't have problem. You do.
Don't be a dick, man, come on!
Oj, oj, oj.
Russian friend now, huh?
He's not my friend, he's my loan shark!
Huh?
Stop this!
Huh? Who are you?
Get out of here.
Oj, oj, oj.
What? Yes.
Huh?
O!
My arm! Oh!
And what about you?
Help me! Help me!
Come on, Supak!
Letter! Help me!
Get out of here now! And if you come back, I'll kill you! You understand?
You forgot this, you Albanian pricks!
Stranya.
Shit, Niko, what did you do?
He was going to stab me.
Now he's going to kill you!
Fuck!
Ale widzę, że tu napisów nie ma. A dobrze, żeby były. Żebyście sobie też mogli... Audio, fajnie, display. Sobie. Okej. Dobra, wchodźmy do tego jego auta. Roman Taxi. Go to, to the subway station, okej. Jedziemy do stacji metra. To misję wykonamy i myślę, że to, to będzie na razie na tyle, no. Mówię, jak regularnie będę nagrywał, to koniec listopada, początek grudnia, to na spokojnie to powinienem skończyć, jeśli oczywiście będę to regularnie nagrywał, a jak tak będę się opierdzielał, to tego w ogóle nie nagram. Dobra. No i tak, tutaj.
G.
Get in, ladies.
Hey, Niko, thanks for coming. I should have known Roman would find some excuse not to turn up. This is Michelle.
Hi, how are you? My place is over on Mohawk Avenue.
Dobra. Michelle Peterman. No, może Niko jakąś laskę wreszcie pozna.
How you finding America, Niko?
Ha!
Not exactly what I expected.
Dobra.
Niko, you know what?
No, żeby tutaj nie walnęło nas.
You need someone to show you a good time. Michelle, how about you?
Mallory, stop it.
Come on, you guys. You're both single. You're adults. Take a number, Niko.
Hey, I'd like to see you again, Niko.
Dobra, jedziemy.
You look like that kind of guy I want to get to know.
You look like you just jumped off the boat, Niko. Handsome man like you should get some new threads.
I think he looks fine the way he is.
Okej.
I don't think he even changed out of those things on the journey.
Muszę się też troszeczkę tej mapy nauczyć, żeby też, żeby, no,
How you gonna impress a classy girl like Michelle?
I'm easily impressed.
z grubsza wiedzieć, gdzie co się znajduje.
I know you are, sweetie. And I just don't get it.
Bo w chwili obecnej, no to kojarzę miejsca z G T A trzy i Liberty City Stories, no ale no, nie wszystkie oczywiście tutaj są.
Thanks for the lift, Niko.
Yeah, thanks. Give me a call sometime.
Grubo się wszystko zmieniło tutaj, więc nie mogę mieć pewności, czy te miejsca to były w poprzednich częściach, są teraz.
See you soon, Michelle.
Więc no, dobra. To to do Romana dzwonimy.
Cousin, I dropped the girls off. The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much.
I know just the place for you. It's on Mohawk in Hull. Go and get something a bit more twenty-first century.
Dobra. Go to the clothes shop. Jedźmy do tego sklepu z odzieżą zatem. Czyżby jakieś nowe ubranko sobie kupimy? Chyba tak. <clears throat> Dobra. O ile ja mam pieniędzy, bo tam bodajże chyba osiemdziesiąt dolarów mam, więc za dużo sobie nie kupię. Okej. Ruski sklep. Nie chcę jeans. No i co my tutaj mamy? Jacket. Jest tu coś jeszcze oprócz tego? Dobra, weźmy to po prostu. Jacket bought for free. O, no i gitara. Teraz spodnie jakieś by się przydały.
Jeans. O! Myślę, że powinny być dobre. Dobra, dobra, nie kupujemy więcej. Wystarczy, bo mi za kasy nie starczy.
You shave, yes? You look dirty.
No i gitara. Dobra. Zapisujemy gierę. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze do Romana przy okazji zadzwonimy.
Hey, Roman, I got some clothes. It looks like they brought the stuff in from the old country, though.
We must take what we get. When the big money rolls in, then we will look real classy. Anyway, you have Michelle, a classy girl for your arm.
Dobra.
You should definitely keep dating her.
A, dobra, tutaj spacją się nie biega. No dobra. Aha, dobra, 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 dobra. Tu możemy zmieniać sobie yy, te ciuchy, ale na razie zostańmy przy tych ciuchach, jest dobrze. Jeszcze tylko chciałem sobie tutaj zwi- zwiedzić. Aha, dobra.
Hey, Niko, it's Michelle. We met with Mallory, Roman's girlfriend?
I remember. What's up, Michelle?
I don't normally do this, but I thought you'd probably be pretty lonely having just moved to Liberty City and all.
You do not normally do what?
You're not making this easy for me, are you? I'm asking you out on a date.
I am sorry, I am still not used to how things work here in America. A date would be good. I am getting sick of hanging out with Roman all the time. Uh, how about I pick you up from your apartment?
That sounds good. See you soon.
Dobra, fajnie. Dobra, zapiszmy sobie gierę, żeby już było bezpiecznie. Dobra. No i słuchajcie, to by było na tyle na razie w tym odcinku. Ja ten montuję i zaraz muszę się wziąć za telefon, bo chcę go naprawić, bo jeszcze kurde chciałem nagrać parę fajnych, ciekawych rzeczy, bo tutaj mam cztery odcinki fajne zaplanowane, ale mówię, jak naprawię w telefonik, zrobimy je. Ja kończę. Następny odcinek to poświęcimy sobie nie na misję, tylko żeby sobie poszukać broni, które są rozsiane tutaj po e, Liberty City, w tej części, gdzie jeszcze mamy, gdzie mamy na razie dostęp. Patrzyłem w internecie, są te bronie tutaj nawet ost-, ostro, na ostrą amunicję, więc poszukamy ich sobie, żeby chociaż był jakiś pistolet, czy też karabinek szturmowy, żebyśmy nie byli, że tak powiem, bezbronni. Żeby Niko też y, nie wydawał kasy, bo na razie no to mamy fatalny budżet trzydzieści pięć dolarów, więc to jest no bardzo źle. Y, ja dziękuję za obejrzenie, zostawcie subika, bo kurde no dziewięćdziesiąt procent z was nie zostawia, więc proszę, po obejrzeniu zostawić suba i łapeczkę w górę. Dla mnie to duża motywacja, naprawdę.
E, dobra. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam i zaraz się zajmuję montowaniem, a następnie naprawą tego oto, tej skrzyneczki, bo muszę nagrać kolejny odcinek. Do zobaczenia, do widzenia, widzimy się w następnym odcinku. Siema!